To cię wkurwił.
No to wy tylko krzyczycie, że nie biegnę, a ja biegnę cały czas. Może ja nie biegnę na... Nie. Na shifcie biegnę normalnie. Ty, a tu po drodze jest jakiś chłop w niebieskim kombinezonie do was.
Nie, unikaj go, unikaj go, zabiję cię.
O, lepiej tam nie podchodź do niej. On cię rozjebie.
A on, on ma dobre oczy, bo nie wiem, jak mam daleko go unikać.
No tak. Dalej.
Dobra, nie powinien chyba mnie zobaczyć.
Ktoś jeszcze dołącza do nas? Ktoś chyba dołączy, ma dołączyć do nas, nie? Wysocki mówił, że będzie grał. Wysocki mówił, że będzie grał.
Ta.
Olak mówił, że będzie później grał.
A Holak to raczej nie, imo. W sensie, no, no on WoWa napierdala w chuj.
No bo on, bo on Warcraft, nie? No.
Znaczy, jak będzie chciał zagrać, to jasne.
Chodźcie chłopaki, jesteście?
No, ja przy śpiworach jest.
No, jeszcze Wysocki i młodziutki, no.
No, <clears throat> młodziutki. I jeszcze mówił kolega piosenkarz, jak on miał?
Kolega piosenkarz?
Multi?
A, multi.
Kolega piosenkarz z dreadami.
A, multi, multi, no.
No. Multi mówił, że będzie grał też z nami. No i to będzie Max. Chyba co. Yy...
Popatrz w dół, no kutas. Kutasa nie widziałeś? Też popatrz w dół.
No ja nie wiem, nie, nie pamiętam.
<laughs>
Albo w lustro.
Bo to nie...
Ej, auto popchnąłem i jedzie. Wsiadłem do auta!
<laughs> G Z.
Ty, przyda się to po coś? Zobacz.
Ty, a metal pipę?
Ale czemu ono nie jedzie?
Nie, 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 bo u nas nie ma zimna, wiesz?
Dobra.
To się wypierdala.
Do przeróbki.
Yy, wiecie co? Chłopaki, jesteście?
O
A
To ja...
kurwa.
O, czy co, wypierdolisz to metal pipę?
jak wysiąść z tego?
E, dajcie, jak wyjść z samochodu, chłopacy?
Nie, yy, nie, metal jest bardzo
O
O, spacją,
ważny do rakiet dla nas.
kurwa.
spacją, mod, y, David.
To już się przepaliło.
Dobra.
A, z Metal Pipe, no, ale no wiem, ale następny raz Metal Pipe'a to jest, to jest jedną z najważniejszych.
Ale jedno miałem, to to. No.
Yy, bo Metal Pipe wchodzi do rakiet, wiecie?
No dobra.
Jak się wyleczyć w sumie? Mam trzynaście H P.
Bagietka wysłał Z T osiem, nic nie szkodzi, miałeś akcję z wilkiem, mam nadzieję, że zagramy kiedyś.
No i musisz zjeść. Na przykład albo jakiś tam bandaże sobie zrobić. Chyba z flotka.
Co, co wujo myśli y, o dramie Zony X Klaudia Krzywonos? Yy, wujo się nie wpierdala między zupkę na zakąskę, niego pieniądze, niego sprawa. To ja mam kurwa.
A co jest lepsze, skrzynka łącząca czy rozgałęźnik? Bo mogę albo to, albo to. Chyba że to ważne, to wezmę i to, i to.
To jeszcze raz.
Skrzynka łącząca i rozgałęźnik.
Yy, obojętne, bo jedno i to, to, to i to się na, na to samo.
Ty, wieżyczka z miotaczem ognia!
O, no, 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 może być, no.
O, ale będę was palił, widzowie!
Ty! To może z kitu weźmiemy jeszcze
<laughs>
Ale zrobimy bazę!
bagietę, <laughs> bagietę na rasta, kurwa.
No ja zrobimy...
Ty, a właśnie chciałem powiedzieć, możesz z nami zagrać, Bagietka, nie ma problemu. W sensie może nie na Discordzie, bo tobie czasami pękają nerwy, ale możemy ci dodać na whitelistę. Chce ktoś łuk z was, panowie?
Nie, nie, nie. No, no ja...
No, ale trzymaj se.
Trzymaj.
Nie, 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 bo ja mam jeden, to po prostu wypierdolę jeden łuk, bo fajny item.
Dobra, ja, ja idę się wylać.
O kurwa, aż mi zamknął przed ryjem drzwi.
Ja, ja idę się wylać yy, i poczekamy na Japczana.
Dobra, pato.
Może w końcu dojdzie.
Ja mam dwieście trzy, ja mam dwieście trzy skrapa już.
O! Idę, idę.
I, i ten, i...
A tym skrapem się...
Ale scrap to jest co to jest scrap?
I będziemy, i będziemy, pokażę wam te miejscówki jeszcze.
No tym się na ruletce gra chyba.
O złom ci chodzi?
Skrapem.
Tak, złom, no.
No to nie możesz mówić po polsku, kurwa, debilu?
Ale my mamy po angielsku.
No bo mam po angielsku.
No to włącz se po polsku. Ty, ja mam sto osiem złomu. Mogę ci dać, Luki.
A ja nie wiem. Ty, binoculars mam.
Ty, a co tu można zjeść stąd?
Ty, ja źle poszedłem.
Co można zjeść?
No.
No grzyby, kurwa, na ziemi wszędzie są, no. Jak ja biegłem,
Ciby.
Gdzie ty masz grzyby?
to... No nie wiem. O kurwa. No pobiegaj se, no.
Wysoka drewniana brama.
A co, by H P brakuje, czy co? Czy głodu?
No, ja mam piętnaście.
Kajak.
Głodu?
Kajaka nie potrzebujemy.
Nie, H- HP, H P.
Biegaj, kurwa. Szu... A, no to masz, bo ja coś takiego znalazłem. Se, ulecz się.
U góry, u góry nad, na, w tym lesie, u góry nad naszą bazą jest dużo grzybów.
O.
Grzyby!
Ha, nie widać pindola, widzowie.
Dobra, healuję się.
Dobra. To ja wpierdalam wszystko do tej skrzynki, tylko kurwa... Ja to ochujam przecież, jak tu zaraz taki rozpierdol w skrzynkach będzie.
No, ja sobie już maczetę zrobiłem. Jak to ktoś ma.
Jak się robi?
Ja też mam
No to miałem w
Jak się robi?
maczetę.
craftingu.
Ale tą kamienną, czy do czego maczetę?
Zobacz, taka mam.
A to weaponsy, macheta.
A nie, maczetę!
Chłopaki,
O.
No, ja mam maczetę.
No, co tam?
syfem, syfem nie zapierdalajcie skrzynek, tylko przerabiajcie te rzeczy, wiecie?
Czemu taki trudny kod do
Które...
Ty.
bramy? Nie mógł być jeden, dwa, trzy, cztery albo cztery, dwa, trzy,
A to tylko raz go wpisujesz.
Ra...
jeden?
A, no, żeby za łatwo nie było odgadnąć, nie? Bo jak ci się wpierdolą, to jest koniec.
No.
Tylko Japczan, no, <laughs> żeby ci się ni nigdy nie...
Bo, bo są cheaty specjalne, wiesz? Cheaty są specjalne, które ci wpisują sam kod.
Kto za mną biegnie? Jakiś Ricky.
Ja.
O, siema David. Cho, razem zejdziemy. Jak ojciec z synem.
Dobra.
Ale... Kurwa! Jak jesteś dziesięć metrów ode mnie, to masz nie mieć broni w rękach.
O. No dobra.
<laughs> Japczan... <laughs> Co to jest?
Patrz, jedzie! Matixo.
No.
Siema Mati, ale na gitarce grasz. Ale cowboy!
Siem.
O, jak wyglądasz? Ale cowboy, widzowie, bez butów.
Wszyscy są już, nie?
A co za brzydal?
Jadę.
Co to jest?
<laughs> Ja nie wiem. <laughs> Postawiłem jakieś gówno.
Siema. Co mam zrobić, wujo?
Tak.
Gdzie mam się zrzucić?
A z tej sadzisz ja mam
Chodź,
Pa, ile mam
nasiona, czekaj.
jesteś?
rzeczy? No.
Jesteś już? To słuchaj teraz tak, teraz się skupcie.
No. No podsuń się ktoś. Grubasie.
Poczekaj.
No.
Sorry.
Noż kurwa mać!
Sorry, sorry.
No ja cię pierdolę, no.
No kurwa, sorry no! Słuchaj.
Dobra, wkurwiliście mnie, kładzę tu kolce.
Dobra.
Dobra, posadziłem blueberry.
Nie, nie, nie przed bazą, bo ja będę roz, <laughs> rozbudowywał.
No tu gdzieś.
Dobra.
Aha, no to, no to kaplica.
No. <laughs> Dobra, ale nie, ja sobie mogę to rozkurwić. Teraz tak, zamknijcie te drzwi i wpiszcie sobie ten kod.
O kur...
Tylko nie na streamie, tylko tak jak ci mówiłem.
Ja wam zamknę te drzwi.
Najlepiej to, najlepiej to jeszcze scenę zmień, Japczan, kurwa.
No zejdź!
No scenę zmień, zmień scenę, Japczan.
Ej, a nie chcecie zakryć kordów? Ale i tak już w sumie sobie zapisali.
Nie, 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 no to już widzą kordy na tym.
A jak mam? Klikam E, ale nie działa.
Na, na tym.
Przytrzymaj E.
Otwórz drzwi, tak?
Przytrzymaj E.
Czy odblokuj kodem?
Przytrzymaj E. Unlock with code.
Otwórz.
Nie wiem, co znaczy otwarz gierkę po polsku jak człowiek, debilu.
Otwórz z kodem, kurwa. <laughs> Ja pier...
<laughs> Dobra, Matixo, dawaj do tego, do tej skrzynki w tym mieście.
Jaki kod jest?
Dobra, dawaj.
No na generalu masz.
A, widzę, widzę.
<laughs> Ja nie wiem, David, ty jesteś opóźniony jakiś.
No wiem.
<laughs>
No otworzyłem i co teraz?
E! Nie mogę otworzyć kodem!
Wiem, Badza, ale ja na razie, wiesz, na razie...
E, chłopacy! Nie mogę kodem otworzyć!
Możesz. Kurwa, ale patrzcie. I teraz otworzyliście, ale teraz otworzyliście, ale nie są zamknięte, jak są na zielono.
Można.
I trzeba teraz zamknąć.
No to zamknij.
I teraz spróbuj.
Ty, helikopter.
O cię chuj, jakie itemy.
Nie pukaj, kurwa.
Pa to.
Ej, co tak stuka?
No oni, możesz pukać.
Bagietka wysłał
Nie, ale my
No kto to
osiem,
jesteśmy dalej.
znowu otworzył?
mam rusta ściągniętego, jeśli macie miejsce to może bym
Pa to, Matixo.
Ty, bo radiacja jakaś jest,
wbił, ale gdzie i jaka
A,
zaraz się tutaj...
playlista?
to uciekaj.
No kto to otwiera? Nie mogę kodu wpisać.
Ja na drabinie jestem.
Chodź, dam ci te masy.
No. Hm. Kurwa jego mać.
Ty, jakie itemy wyciągnąłem z tej skrzynki. Ty, a co to jest?
Już mogę otwierać, zamykać, to znaczy, że już działa, tak?
Co masz?
O kurwa, o kurwa, co ja zrobiłem?
Ciemno się zrobiło.
Dobra, przy koniku ognisko postawię.
O nie, kaplica.
Postaw ognisko gdzieś, Mati.
No jest przy koniku.
Tu się coś pali.
Kurwa, ten kolców nastawiał.
No ja to rzuciłem misklikiem, bo byłem tę skrzynkę opierdolić na tym. Dobra, chodź tu, ja dam ci coś.
Zrobiliście? Zrobiliście to te kody, czy nie?
Dobra, Budyń, lepiej jak
Ta.
Chyba tak.
będzie, jak ty to weźmiesz. Weź to pozbieraj, jest z tej skrzynki wszystko. Na, na środku.
Zajebiste, no.
O, kamień to może nie.
O kurwa. Ale zrobiliście te kody wszystkie? Czy nie? Na pewno?
No.
No ja mam na pewno, no.
Ale drzwi zamykajcie.
Mogę otwierać i zamykać, to działa.
Drzwi, kurwa, tak.
No, drzwi za sobą.
David, zrobiłeś?
No mogę zamykać, otwierać.
Dobra, ale zamykajcie te drzwi, bo ktoś nam wjebie się z shotgunem i nam, kurwa,
Ej, bo mi ten, bije mnie coś, krew mam na ekranie.
Tu, Japczan, tu se te pozbieraj rzeczy i pozakładaj.
zabije. I teraz chodźcie do góry.
Przecież...
Poczekajcie, poczekaj, poczekaj, Luki. Tylko niech oni zrobią najpierw ten, te, te śpiwory i wtedy już możecie robić, co chcecie, kurwa.
No.
Chodźcie.
Ale nie, no Japczan w środku jest.
No, chodź, chodź Japczan, do góry. I yy, David.
Aha, aha, no tak, dobra, bez kitu, no.
Ej, bo krew mi się na ekranie pokazuje.
Dobra.
Świeć tu któryś, świeć tu który. No.
No, no, no.
Tu macie, tu macie, weź, weź jeden śpiwór i drugi śpiwór.
A Japczan ma tego, nie? Ty, G, na, G naciśnij. Nie, nie G.
Weź sobie, bo macie dwa śpiwory.
Pod czym się...
Postawcie tutaj.
Jak najbliżej, nie?
Ty, nie mogę.
Mo- możesz na pewno.
To jest. Właśnie.
Byle gdzie postawcie te śpiwory. Tak jak najbliżej, żeby było.
Nie mam permisji, żeby tu budować.
A, bo ja pierdolę, bo...
Aha, bo pokaż im, Luki, pokaż im.
No, chodźcie tu na dół.
Tylko żeby nie wyczyścili, tylko E naciśnijcie.
Tu E naciśnij. Przy tym, raz. Żebyś authorizę miał. Czy tam co, kurwa, po polsku, no.
O kurwa.
A i czemu nikt tego nie zbiera, tych rzeczy z ziemi? Nie chcesz tego? Ubranek?
Weź ktoś poświeć.
H naciśnij, jak się...
Dobra.
Ty masz taką lampę na głowie, nie? Japczan.
Nie wiem.
No masz taką latarkę. Dobra. Weźcie sobie to ubierzcie ktoś, no.
I co, zmień nazwę śpiwora?
Zmień nazwę sobie ten, śpiwora, żebyś miał nazwę swoją ten, nie?
Ja se czapeczkę.
Ty, a ta, te ciuchy co mam, to jakieś O P gówno jest w chuj, czy co?
Już jest git?
To jest antyradar radiacyjne. Nie jest O P, ale jest na pewno lepszy.
No czemu? Kurwa!
Co no?
No zajebał mi śpiwór, już łóżko Davida nazwał mój śpiwór, no nie mogę z
Już położyłeś?
Nie, to mój był, to był mój, ja go stawiałem, ja go stawiałem w tym miejscu, to nie był twój.
tobą! Ja go postawiłem tu! Ja go postawiłem, masz na streamie przecież!
Ja postawiłem ten śpiwór, no przysięgam ci.
Za, za... Nie kłam, kurwa!
Ja jebie.
Dobra.
A nie, nie postawiłem.
<laughs>
<laughs> Ale nie mogę postawić. O, mo-, dobra, jest.
Możesz.
Dobra, ja ze dwu na chwilę.
Dobra. Dobra, i git.
Co Bagieta napisał? Mam raz ściągniętego, jak macie miejsce. Jaka playlista? <laughs> O co ci chodzi? E, podeślesz... Możemy jakoś zaprosić yy, Bagietę na serwa?
To jak sobie wejdzie na Discorda, powie, że jest od ciebie.
Ale on nie ma naszego Discorda. A!
Na mojego Discorda.
Wejdź na Discorda do Budynia, Bagieta. Tam jakiś mod ci da. Tylko weź jakoś zweryfikuj, że to, że to Bagieta jest ten gość.
Shady, Shady. Tak, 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 tak. No jak to, to jak ci napiszę, jak będzie, nie?
A może się na dzień zmienić, czy nie? Do...
Będzie się na dzień zmieniało, jak przejdziemy.
Dobra, panowie, weź to świeć do kurwy nędzy.
Dobra, chodźcie.
Ja wam pokażę, co zlutowałem. Poczekajcie, bo chcę
No,
No, dawaj.
zobaczyć, co jest warte na, na przyszłość.
no, no,
Dobra, jak to wyrzucać?
no.
Ej, daj podpalić mój ogień.
Wyrzucaj.
Raczej tą pochodnię.
No ale to prawym przytrzymaj po prostu.
A.
A.
No.
Mam bramę też.
Co to?
No, ładnie, no. Aha, jak znajdziecie jakieś na przykład y, y, bardzo dobre drzwi, takie metalowe, y, one się nazywają, już wam powiem,
A siarkę gdzieś wrzucić? Siarka, kamień, drewno i złom.
Ej!
do,
No to chodź do
Ja mam lodówkę.
ka do cupboardu,
skrzynki tam na dół.
Ja mam
do cupboardu, no.
Dobra.
lodówkę.
A ty to, a ty to wujo przepacz, ok?
Pa, tutaj masz.
No,
Dostałem...
Zobacz, co jest coś warte.
wszystkie bardzo ładne rzeczy, wszystkie są piękne, wszystkie są piękne, nie?
Ta prawa skrzynka. Coś tam porzucę.
No to git. A czemu złomu tu nikt nie wrzucił?
Ktoś zajebał. <laughs>
Nie, złom jest... Nie, nie ma złomu nigdzie.
Ktoś zabrał, widzisz tego slota tam? Był, jest pusty. To tam leżał złom.
No. <laughs> Jebane złodzieje. Pewnie Luki.
Luki, oddawaj złom.
Wszystkie są bardzo fajne.
Oddawaj złom, skurwielu!
Tylko Japczan, teraz chodź tu, wyzbieraj te rzeczy z powrotem.
No.
Nie?
To to jest nic nie warte.
I, i, nie, nie, nie. Wszystkie pozbieraj po, po z powrotem i chodź i pokażę ci, jak się przepala.
Ale to wszystko mamy przepalać, jak to takie fajne rzeczy.
Ten, czytaj mi, co masz i po, ja ci powiem, co odłożyć tu do skrzynki na dole.
O, lodówa.
Dobra, na dole, tak?
Tu na dole.
Kurwa, nic nie widzę, musisz poświecić.
No to chodźcie tu na dół. Zaraz będzie ten.
No, do której skrzynki gdzie się przepala?
Tu, tu. Nie, tu wrzucasz do skrzynki, które są potrzebne rzeczy.
Do prawej, tak?
I mów mi, co rzucasz. Ja ci powiem, czy rzucać, czy nie.
Drewniana brama.
Nie zrzucaj.
Zapalnik.
Eee, nie zrzucaj.
Ogrodzenie z siatki drucianej.
Nie zrzucaj.
Rozgałęźnik.
Nie zrzucaj.
Yy, bandaż. To mi się przyda.
Nie zrzucaj.
Yy, wieżyczka z miotaczem ognia.
Zrzuć.
Yy, skrzynka łącząca.
Eee, nie zrzucaj.
Yy, beczka na wodę.
Nie zrzucaj.
Sidła.
Nie zrzucaj.
Światło migające.
Nie zrzucaj.
Drewniana barykada z drutem kolczastym.
Nie zrzucaj.
Przełącznik oraz pompa płynu.
Nie zrzucaj.
Ropa naftowa już rzuciłem. Tarcza reakcyjna.
Zrzuć.
To jakaś pułapka.
Yy, nie zrzucaj.
Mała butelka wody. To już sobie zostawię.
Zostaw sobie.
Zielona karta.
Yy, zrzuć. I teraz yy, yy, nie zrzucaj.
Kontrola drzwi. Kontroler drzwi. Korpus broni białej.
Ja mam tylko piec. Co, idziemy na ten przerobić?
Nie, półautomatycznej, półautomatycznej.
I teraz yy, to korpus zostaw, bo korpusy zostawiajcie zawsze. Jak macie korpus,
Dobra. I teraz tak, panowie. Jeszcze mam jedną rzecz, która się nazywa spryskiwacz.
yy, yy, nie zrzucaj.
Dobra, i ubrania. Ubrania zrzucić, czy nie?
Yy, nie, jeśli nie nosisz ich na sobie, albo ktoś nie ma, ktoś komuś potrzeba, to daj. A jeśli yy, nie potrzeba, to nie zrzucaj, po prostu przerobimy je w tym, w yy, przerabiarce.
No ja z gołym dikiem latam na razie.
No to, no to przecież yy, Japczan ma, to ci da.
To zrzuciłem.
Ale nie, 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 nie zrzucaj. Nie, nie zrzucaj takiego syfu, bo to wszystko idzie do przerabiarki.
To wyrzucę, o tak.
O.
Ale ty z gołym dikiem latasz, ale bluzę masz. Weź se tutaj, Ricky. David. Tu masz koszulkę z długim rękawem, zieloną.
No. A ja taką wolę.
No to spierdalaj.
Dobra, i teraz tak. Chodźcie. Niech to świeci sprzedniej.
Zamykajcie drzwi za sobą. Ogólnie trzeba od razu zrobić, żeby były drugie drzwi, zanim wpuścimy widzów.
No i teraz chodźcie do, do góry. Tak, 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 ja, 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 ja zrobię, ja zrobię to, tylko ja chcę wam tu wytłumaczyć, że sobie będziecie latać, a ja będę budował dalej.
No. No.
Yy, teraz patrzcie, pamiętajcie, od drzwi na wprost jest przerabiarka. Tam biegniecie, chodźcie, biegniemy. Jest taki budynek z przerabiarką. Po co jest whitelista na ten serwer? A się zastanów po co.
Jak dzień będzie, to będziecie wszystko widzieć naturalnie. O, muzyczkę mamy. Jak na kurwa pikniku.
Bagieta, jak się dostaniesz na serwer, to daj znać. No, co dalej? Dalej jeszcze?
Tak, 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 dalej, dalej, dalej. Tu jest będzie budynek, widzicie?
Ale Mati to fajnie gra na muzy- na gitarce.
Mhm.
<laughs> No, trzymam se prawy. Bo jest też tryb, że samemu można grać, ale to trzeba w miejscu.
<laughs> Ale rowa ma brudnego ktoś. Ty dupę podcieraj, <laughs> gnoju. Ty, jest ci bardzo zimno.
Mi?
Mi.
A, no mi też. Minus dwadzieścia jeden stopni mam.
Mi też jest too cold.
Budyń.
No tu jest, tu jest ta. A to nie, nie, nie będzie wam spadać tak życie. Tu po lasach jest dużo grzybów, grzyby zbierajcie. Tu jest budynek ten, tu. Jest droga, jest budynek. Bagieta czeczka na Discordzie na weryfikację, no to Shady. I tu masz przerabiarkę, nie?
No.
I wrzucasz te rzeczy na...
Zajęte. O.
No bo ktoś jest. Na pierwszy, na pierwszy ten level wrzucasz te rzeczy, nie? I odpalasz. I one się przerabiają na ten drugi, na, na tym, po, po, na dole, na, na te, te miejsca, nie? I tu jest dużo, dużo skrzynek do opierdolenia, nie?
O kurwa, ile itemasów z tego jest.
Widzicie? No i, i, te, i te masy zrzucasz do tego cupboarda, nie?
Czyli tam do nas.
Tak, do tego cupboarda, wiesz, którego, co się tam, do tej skrzynki takiej głównej w bazie, takiej, tej, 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 tej do takiego klocka, nie? Nie do skrzynki.
Ale jak na przykład mi jakieś koło zębate wyskoczyło, to też mam tam rzucić?
Nie, nie, koło zębate trzymaj. Bo koła zębate do drzwi wchodzą. Siemano, Derpszako. A tu Derpszako czemu tu, kurwa, tutaj ten?
To z nami grać, derpszako.
Głośniki mam, audio alarm i kamerę.
Ty, kamerę to zostaw, co?
Później ci dam rangę, Derpszako.
Halo, panowie, kamerę to można zostawić, co?
Ile mam w pasie? Yy, tyle jest wzrostu, sto osiemdziesiąt. Czasami się mylę. Siema, Lopez. Kamerę zostaw, kamerę zostaw, kamera ważna.
To ta, no klikam prawym, sorry.
A nie lepiej by było dodać kogoś, co ma kilka tysięcy godzin? No ja mam kilka tysięcy godzin, a co nie tłumaczę im? Źle im tłumaczę? Nie ma huno.
Wow, ile tu jest itemasów w ogóle. Tu stąd można przerabiać itemasy. Ty, lampka jest, wujo, weź tą lampkę ją za, za, zaaplikuj w bazie, co?
Tak, tak, tak. Tak, tak, rzuć mi, no.
Weź lampę, kurwa, bo...
Jak, jak znajdziecie lampy, to...
O, tu jest.
to...
Patrz, wujo.
No, no, no. A no to, to, to na elektrykę jak będę robił.
Taka.
Siema limonka.
Mhm. Mam jeszcze jakąś lodówkę.
Przeróbcie to, przeróbcie to. A ja biegnę do...
Chcesz lodówkę, wujo?
Nie, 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 przerabiaj to.
Co wy tam powsa-, co ty, David, powsadzałeś? A to się przerabia.
Co?
Przeróbcie to wszystko, co ja tu wam rzucę.
To wszystko się da przerabiać, wiesz?
Tak, wszystko się da.
Yy, przełącznik O R.
Przeróbcie to, co ja wam rzucę.
Ty, stół do mieszania! Chcecie stół czy nie do mieszania?
No?
Ale czy, czy dla wuja potrzebny?
To nie wiem.
Ty, H P mi trochę spada. Dobra, Mati, idziemy coś zlutować?
No, na razie przerabiam jeszcze te rzeczy, odniosę do bazy i możemy iść.
Ty, pistolet mogę z-, zrobić. O kurwa, niechcący chyba zrobiłem. Nie, nie rób go. Dobra.
Dobra, i macie jasno. Na, pamiętajcie, że zawsze... I popatrzcie, Japczan, tu ci się skrzynki respią, tu... Japczan jesteś? Gdzie jesteś? Japczan.
No ja jestem na górze, o.
Chodź, tu ci się skrzynki respią i tu ci się dwie respią zawsze. Nie?
No.
Yy, tutaj jedna. I tutaj ci się respią yy, też na drodze, nie? Widzisz? Jesteś tu?
Czekaj.
Ile tu rzeczy jest?
A, pomyliłem was, bo ktoś tak samo wygląda, no.
Tutaj. Tutaj ci respią jeszcze na drodze, nie? I to wszystko możesz przerabiać.
O, to cześć, zlutuję ją.
I tu te rozwalasz, pamiętaj. Że te rozwalasz, nie? Widzisz?
Ty, jaki ja mam kurwa ekwipunek, panowie.
No. I to rozwalasz, i to rozwalasz, i tu masz... I chodź jeszcze.
Idę.
Bo ja chcę ci tylko pokazać, żebyś wiedział, bo ja pójdę bazę budować, bo, bo żeby ludzi wpuścić już, wiesz?
To rozwalam. No.
I, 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 i chodź do góry jeszcze. Tutaj, ze mną. Widzisz, i tu masz lokalizację, no i tu masz lokalizację y, taką większą, gdzie możesz, wiesz, zlutować i przerobić i iść do bazy z tym, nie?
Samson Go Mike ma mikrofon. No. E, panowie!
I ja zaraz wam pokażę.
Kto to strzela do mnie?
No.
Dobra, masz powłóczni, debilu jebany.
Tutaj jest.
Oddaj!
Spierdalaj!
Ale ja nie w was celowałem, celowałem jak się rzuca.
Nie dostaniesz, gnoju. Nie.
Nie w was celowałem, no.
I tutaj jest jeszcze lokalizacja, tylko skrzynki się jeszcze nie zrespiły.
A z młota można rzucać? Można chyba.
Dobra, jesteśmy wszyscy i chodźcie, pokażę wam drugą lokalizację. Chodźcie wszyscy za mną.
Gdzie on jest?
Ja jeszcze ten przerabiam.
Ty gdzie jest wujo?
No to chodź, Zepsako, zbierz to i ten.
Dobra, elo.
Zaraz, zaraz odpalamy serwa.
Ja pierdolę.
Zaraz, chodźcie, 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 chodźcie tu.
Ach, ale...
Tu jestem.
Ale miałem pompę, kurwa.
Zesrałeś się?
Sranie takie miałeś długie?
No.
Jakbym kurwa...
Ale czujesz się lżejszy?
No.
To jest zajebiste uczucie, nie? Jak kurwa czujesz się o pół lżejszy, kurwa. Ja to nieraz jak pierdolę, to jak hipopotam, kurwa.
O kurwa mać! Kto tu te kolce postawił? No ja cię
No
No ty
pierdolę.
ty postawiłeś.
pewnie. No.
<laughs> Na, na pewno.
No.
Gdzie wy jesteście?
Chodź, chodźcie, chodźcie wszyscy do bazy, chodźcie.
A. Dobra, ja idę na K piętnaście.
Pokażę wam. Chodźcie wam pokażę. Nie, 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 chodźcie wam pokażę drugą lokalizację od naszą bazy.
O, ale mam itemy.
Tylko musicie na niej uważ- na, na nią uważać, bo jest tam czołg jeździ, nie? A czołg jak was kurwa złapie, to nie żyjecie.
Ale to widzę, to ta na N czternaście, tak? I tak dalej.
Ty, jakieś...
Tak, na, na wprost. Wszystkie
jakieś...
No dobra, no to my się
budynki, wszystkie budynki na wprost
Ty.
tam wpierdolimy, wujo.
od bazy.
Ty dawaj, rób te drzwi.
Ty, zrzut, kurwa!
Ty daj mi zlutować, wujo, proszę.
Ty, zrzut nam wleciał. To chodź, chodź, tu masz zrzut.
Ej, jak wpierdalacie te blueberriesy, to stawcie je potem.
O! O!
Luki, ty, ty tą skrzynkę, co otwierałem na streamie, to otworzyłeś? Taką, co była z licznikiem na tym, na tej blokadzie?
Ta, no z tego, no
Granaty!
A, no dobra.
ci wy, wyrzuciłem ci itemy z tego.
Ładunek wybuchowy! Rękawiczki!
Kurwa, bierz to
Kilt jakiś.
No i ten.
wszystko, wszystko do, wszystko do bazy, wszystko do bazy.
E, podnóż to.
Ale lucik.
A, to...
No kto mi już to zajebał? David, oddawaj to.
Nie wiem. David pewnie.
Nie mam, nie mam tego.
Mhm.
Kurwa, kto postawił te punch sticksy, kurwa, tu?
Ale... No
A, pojeb.
No ja przez...
dobra, mam, ale oddaj dzidę.
Jak to rozkurwić?
Dzidę oddać?
O kurwa, sam se wyjebałem.
Proszę.
O.
No, ale to itemy ci chyba z tego rzuciłem, tylko ten hazmat suit se zostawiłem.
Dobra.
U.
Ja jebie, nie, nie stawiajcie tych stołów takich, kurwa, w bazie, bo zadupcycie tą bazę. Ja tu chcę budować.
Ja nic nie stawiam.
A tu górą da się wejść, e!
No wiem, będę zaraz robił.
Pak, ja mam karabinek, rękę do góry.
Poka.
Pa!
A idzie.
To to.
O kurwa, shotgun!
<laughs> Zaraz ci wypierdolę.
Dobra, ja idę.
Cześć, Luki, pójdę z tobą.
No ja idę do tego crate'a, no. Tam na...
Ten crate się respi raz na dwadzieścia cztery godziny.
Ty, wujo, a gdzie granaty odłożyć? Granaty do skrzynki.
Kurwa, zamykajcie drzwi.
Co?
Zamykajcie drzwi, bo ktoś nam tu wjedzie i rozkurwi nas z shotguna.
Granaty? Granaty to trzymaj, kurwa, jak się zlecą pod bazę.
No.
<laughs> Wykurwi wszystkich, to chuj.
Jak ktoś nie ma broni, to sobie przynajmniej łuk i z dzidą zróbcie.
Tutaj, wujo, jest też ładunek wybuchowy, to
Dobra.
E!
oddaję.
Jo pierdolę.
Teraz słuchaj, Shady, jesteś na, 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 na tym?
Złom.
Ej, tu są jakieś skrzynki, chodź tu, David. Ej, tu mnie mogą rozkurwić, czy nie? Chyba nie. Dobra, dawaj, David, lecimy tu.
Ej, radiaton poisoning mam, H P mi spada.
<laughs> Hehe, no to wykurwaj stąd.
On to uciekaj.
Dobra, czekajcie, ja pójdę na mojego Discorda, powiem im, żeby już wpuszczali ich powoli.
Spoko.
Dobra.
Fa- fajny ten Rust, kurwa, szczerze.
Ty, kto mi konia zabrał?
No, a ma ktoś coś do jedzenia, czy nie?
Zajebisty ten las.
Panowie.
Nad naszym, nad naszą bazą jest las, kurwa, i grzyby masz.
No, są kurwa te grzyby jebane w tym lesie, no.
Ty, a pod H podobno mogę czapkę zapalić, jak mam tą taką czapkę.
Tak, no tak,
Wysłał Z E U
Ale mi
tak, no.
pięćdziesiąt.
nie działa pod H.
Jebaj w Davidka serię z
Paliwo musisz mieć w środku.
Ubierz się, David.
shotguna.
Paliwo do czapki muszę wlać?
Po co?
Tak, jakiś taki, to wygląda jak sok, kurwa, szczerze.
<laughs> Bo zmarzniesz.
Czaisz.
Yy, paliwo niskiej jakości. Jak to zrobić? Jak to wlać?
Ej, no muszę chyba się ubrać.
No chyba musisz przeciągnąć na ten item.
No dobra, ale ja mam jakby paliwo, ale dalej nie działa ten świecenie.
Może w nocy tylko? Nie wiem.
Pod F? O Jezu, kurwa, Lukiego słuchaj, debila.
Bagieta Michael, tak?
Jebanego.
Japczan?
<laughs> Tak, tak. Bagietka i ty, albo Michael, chuj wie. No ale poznasz go po głosie.
Ty, ale zamykajcie drzwi, jak was proszę, kurwa. Zamykajcie drzwi, bo to kurwa są jaja, nie?
Japczan, masz tę kartę? Masz tę kartę?
Jako?
Zieloną?
No dałem do tego.
Ty, tu są dwa zrzuty. Nie no, pierdolę.
Dobra, dawaj na zrzuty szybko. Wujo niech buduje drugie drzwi, a ty dawaj... Co? Czekaj, tu jest wujo. Złaź z konia.
Czemu?
Aha, ja już mam full Q.
No bo ja muszę pożyczyć go.
E, e, wali do mnie!
Ale jestem chory.
Pomocy, pomocy, kurwa, pomocy! Na M dwa...
Czołg?
Oj, chuj, się wyjebałem.
To dzwoni do ciebie.
<laughs> No, N P C, kurwa, mnie rozpierdoli.
<laughs>
David, zostaw tego konia, bo zaraz go nam zajebią.
Nie mogę.
Nie.
Jak? A, a tu się...
O Jezu, zaczyna się.
Ja już tu nie wejdę.
Prędzej mnie.
Tu już radiator jest, kurwa, was spierdoli ten.
Tam jest czołg, nie?
Nie, to nie czołg mnie zajebał, to N P C zwierzę.
A, no to jest... Dobra, ja zrobię bazę i zaraz dołączę do nich.
Zofia, hono tu.
Pomocy, no. Chodź tu do mnie, no.
Idę, idę.
Halo. No chodź.
Gdzie jest Luki?
No leżę, kurwa, leżę.
No idź.
No patrzę, gdzie Luki leży.
Podnóż mnie.
Bo najpierw trzeba drewniane zrobić, wiesz? I później ulepszać w tej grze, wiesz?
Chuj, że ci będzie wpierdalać, podnóż mnie.
Pocisk zapalający do pistoletów.
Sprawdzam, sprawdzam. To nie, ja mam parę tysięcy godzin w tą grę, wiesz? Sprawdzam sobie.
Ty, żyję! Dobra, ucieczka, szybko, szybko.
Gdzie ty leżysz?
Już wstałem! Oj, chuj, leżę. Już dyntka na amen, kurwa, się wyjebałem.
<laughs> No i chuj.
Ej, bo jedenaście H P mam, jak się uleczyć?
No grzybami.
No musisz pierdalać jedzenie albo zrobić sobie pod Q masz, David, crafting i tam masz każdą kategorię, na przykład masz pod healing, czy tam, nie wiem, jak masz po polsku pewnie leczenie i...
Medical.
No, medical.
Po angielsku mam.
No, i slotcha musisz mieć chyba na to. Czy coś tam innego.
Nowe drzwi dałem w bazie, pamiętaj, pamiętaj, że Japczan, że jak będziesz wpisywał kod, to żeby na streamie, nie?
Ej, bo trzy H P mam! Pomocy!
Znowu mam kod wpisywać?
No, no niestety, no wiesz,
Dwa, dwa!
A ten sam?
tak jest w grze. Tak.
Tak.
Komputer namierzający znalazłem.
Wydałem.
Ej, czemu tak długo mnie ładuje po wypierdolce?
Wygląda jak coś O P.
Ładuję. No.
Nie.
Nie, ja, z whitelisty z nami na serwerze, tak, będą grali z nami na serwerze, ale nie będą grali z nami w drużynie.
Ech.
W pierścieniu, w klanie.
Aha! Jak się zdeda itemy traci się.
No oczywiście.
A można je zebrać czy nie?
No, weźmie ktoś, zbierze moje itemasy?
No. A gdzie ty jesteś?
Ale nie wiem, gdzie ty padłeś, no.
Ej, tych drzwi nie mogę
Ja mniej więcej wiem. Chodź.
Yy, na śro- no, no gdzieś na M, M czternaście, no tam w środku tego, no przy skrzynkach mnie rozjebał.
otworzyć. Ty zamknięty jestem, drzwi nie mogę.
Aha. Wyjebałem z serwa. No dobra, to retry connection.
Me, Budyń, zamknąłeś mnie tu.
Ty wali.
Nie mogę otwierać.
Ja psa nie lutuj tego, zaraz do ciebie...
No, musisz sobie otworzyć kodem.
Au!
<laughs>
Zaraz do ciebie na zaczną napierdalać, no mówię ci, wypierdalaj stamtąd.
Widzę go.
O, dobra. Już mam.
Dawaj, zaraz go podjedziemy od pleców.
David.
Co?
Kondon jebany.
Gdzie jesteś?
Co robisz?
W bazie.
No to zapierdalasz ze mną. Idziesz. Potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję mięsa armatniego.
Czekaj, bo chcę itemy sobie moje zebrać. A gdzie one są? Czemu mięsa? Ja mam mięsem być.
No padło na ciebie.
Ej, tu ktoś... A, to ja! Leżę i nade mną robale latają.
Granat z puszki po fasoli, fajna sprawa.
Kurwa, jaki ten kod był, no i...
Tak, na razie jest, na razie jest przerwa.
Ol, mam itema.
Na razie jest przerwa z tego względu, że dodaję Shady na serwer teraz ludzi.
Ale jaka przerwa dla nas, czy co?
Nie, do dodawania do whitelisty.
Aha.
Pato Japczan.
Masz zastrzyk prawy górny? Gdzie Shadow?
Ty, ile tu drzwi jest, ty Japczan, lepiej się cofnij i już zacznij te drzwi otwierać.
Co to jest? A, czołg.
To ja co chwilę zapominam tego kodu, a już...
Ty, czołg jedzie nas.
No czo- od czołgu się lepiej trzymajcie z daleka.
Ty, ten
Nie?
<laughs>
kod jest taki dobry, że ja go nie w ogóle nie pamiętam. Dobra, David.
Dobra, cho, cho za mną,
Nie!
To jest kod do mojej
cho za mną, Mati.
No, David, potrzebuję, potrzebuję.
karty.
Zaraz ci oddam.
No dobra.
Pazart tam w łapie, pięćdziesiąt damage'a ma.
Ja też mam, pa.
Dobra, weźcie tego N P C-a.
A.
Weźcie tego N P C-a, odciągnijcie. Ja idę po swojego luta.
Rozpierdalaj te skrzynki, David.
Ale mi radiator wpierdala.
Oj, nie David, tylko Mati.
O cię chuj.
E, Mati, chodź, dam ci tą czapkę, co świeci, bo ona jest spoko. A ty ją masz, dobra, no to git.
No ja mam ją, pa. No. Zaraz.
Jak ja mam tam podejść?
Zamykajcie kurwa drzwi.
Zamykam, zamykam.
Jak ja mam tu wejść niby? Nie dostając kurwa radiatorem.
Akumulator mam.
Rozwalaj też te beczki, bo z nich normalnie itemy lecą.
No, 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 mu- a to ja powiedziałem, żeś ty rozwalił akurat, się trochę wysłużyłem, ale...
A, dobra. Myślałem, że nie zauważyłeś.
Chcesz kurtkę?
Proszę, proszę.
No, mogę w sumie tą sobie wziąć, fajniejsze.
Aha, no kurwa, nie mogę, no. Dobra, tej hita się już nie da odzyskać. N P C mnie na hita zapierdala i mam radiator sześćdziesiąt, jak tam wchodzę.
<laughs>
<laughs> No to powiem tak. Kaplica.
Pokczam, kurwa.